Ciekawe, co to wzięło. Jak walczy. O, jakie branie piękne. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zupełnie inne wędkowanie. Wybrałem taką małą rzeczkę tutaj, bo już przymrozki, mróz w nocy. Przymrozek z rana było gdzieś z -2, teraz może będzie około zera. Mam nadzieję, że to puści, żeby mi przelotki nie marzły. No i dziś typowo nastawiam się na jakieś kleniki, okonie, coś takiego. Zobaczymy, czy uda się tutaj wydłubać z tej rzeczki. Oczywiście wziąłem z sobą dzisiaj ultralighta, jedną wędkę. Zredukowałem tego sprzętu, by tyle z sobą nie nosić. Podbieraczek sobie też wziąłem. No i tu w takich okolicznościach przyrody. Zobaczcie, jak ładnie, typowo zimowa aura. Będę próbował coś dla Was tutaj złowić. Jedną rybkę mam. O, małego klenika. <laughs> Ale wziął. Taki klenik na bezzadziorowym haczyku. Jedno branie zrobione. Zobaczcie. Opa. Wraca do wody. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu. Zobaczymy, czy jeszcze tu coś wydłubie. Opa, ale ładnie wziął. Tutaj jednak w tej głębszym nurcie siedzą. O, było branie. <laughs> Delikatne, ale było. Jest. Patrz. Znalazłem jakieś maleńkie. Ale zabawę już mam. Następny klenik. Maleńki, pomaleńki, ale na razie spoko. Trzeba się tu po cichutku stanąć. One tam siedzą gdzieś tutaj na wyjściu.
A już myślałem, że przynęta nie działa. Ale nie, przynęta działa. Tam niżej byłem, nic się nie działo. A to nie wina przynęty. Gorzej jak będą dzisiaj przelotki marznąć, to trudne łowienie będzie na tego ultralighta. Trzeba na jakichś takich przesmykach poszukać tych ryb. W zwężeniach. Jest jeden taki. <laughs> Na razie takie łowię, nieduże. Kleniki. No taką tantę. Ale coś biorą. Można powiedzieć, coś biorą. Bardzo delikatne brania. Bardzo tak delikatnie trzeba prowadzić, że... O, już jest branko, chodźcie. Zmieniłem trochę inny kolor. Widać, na ten lepiej reagują. O, jest. Na ten ładniej reagują te kleniki. Nieduże, ale zabawa jest. Zobaczymy tutaj wyżej trochę w szybszym nurcie. Czy tylko na tym wybiegu były? Tam były nieduże te... O, jest fajne branie. O, tu już lepszy. Jest zabawa. Przynęta trafiona. Ładnie wziął. Zobaczymy dalej. Może tu będą grubsze. No, uciekaj. <laughs> Ładne branie. Pod samą drugą stroną. Ten lepszy. Zobaczcie, jaka walka. O, tu grubsze ciut. <laughs> Taki. Ale ładnie poszedł. Tam siedzą pod całym brzegiem. Ciężko tam rzucić. Wolniej prąd idzie. Trzeba turlać po dnie.
Ale branie było dobre. To trzeba przyznać, że jak już ten grubszy weźmie, to branie naprawdę fajne. Czy jeszcze coś tam siedzi? Dobra. No tutaj szybszy teraz ten, dużo, dużo szybszy prąd. Bardziej może zdecydowane tutaj wziąć. Szybciej to będzie się turlało po dnie. Coś tu mamy. Nieduży, ale jest taki. O! Opa. Ale klepnął pięknie zaraz. Jak jest, to zaraz braniem. I znowu taki nieduży. Na razie same takie największe. Teraz tutaj na takiej płytkim bardzo się obija tam strasznie na wybiegu. Sprawdzę, czy są. O, jest. Nieduży, ale jest. No, małe te kleniki, ale biorą. No, trzeba powiedzieć, że tu biorą w tym miejscu. Nieduże. Na wybiegu tutaj na tej najpłytszej wodzie, tam nie wiem ile tam będzie, z 20 cm wody. Trzeba tu dokładnie wrzucić, a tu drzewo mam, które mi przeszkadza. Teraz rzucę tam dalej. Dużo dalej. Jak dorzucę, jak się uda. O, nawet ładnie wpadło. Czy my tam na tym wybiegu, czy one czasem nie siedzą? Się na pewno już spłoszyły. To płytko. Jest. A, o, lepszy. <laughs> Nie, myślałem, jaki wyskok. <laughs> A go na wybiegu ładnie. A małe te kleniki, ale biorą. To trzeba przyznać, że biorą przynajmniej. Za nosek załapany.
Słoneczko już bardzo fajnie wyszło. Już się robi coraz cieplej, bo z rana taki lekki przymrozek. Naprawdę, warunki zimowe. No jakieś tam kleniki już wydłubałem. Nieduże, ale brania są, więc szansa na jakiegoś większego myślę, że będzie. Tylko trzeba pochodzić, więc zmieniam rejon, przejdę się troszkę w górę, w dół, poszukam miejscówek jakichś i zobaczę, czy się coś jeszcze da złowić fajnego. No, coś mam lepszego. Jeszcze nie wiem co. A jaki kleń. <laughs> Mi tu pod krzaczka wyszedł, chodź. Samego dna branie. I taki klenik, zobaczcie. Wyjechał sobie. Zobaczymy, czy tu większe nie siedzą. Tutaj pod tym krzakiem było branie. To mi klepnął. Tam jest jakiś dołek. Tylko źle mi się rzuca. Z tamtej strony było dużo, dużo lepiej. Bo tutaj muszę z prądem to puszczać. A tam bym sobie po prostu fajowo. O, to chyba było branie. Pod brzegiem siedzą. Więc z tamtej strony by lepiej było atakować. Takich tu szkoda trochę płoszyć. O, jakie branie piękne. Uuu. Powiem wam, teraz to było. Tu siedzą. Tu siedzą za tym. Jest, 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 jest. No i spadł. <laughs> Kurczę. Ja nie mogę.
I no wrzuciłem, już był efekt. Szkoda, że spadł, bo ryby mi spłoszył pewnie. Chyba już nie poprawi. Inny. Ale jakie piękne to było zaraz uderzenie. Tu siedzą grubsze po prostu. Wolniejszy jest ten nurt. Fajny taki krzak w wodzie. Tylko kwestia tam dorzucić. Jest. Ale branie zaraz. Większa ryba. Tu krzak walisz. Zobaczcie, co to jest? Piękny okoń. <laughs> Zobaczcie na to. Jakiego okonia mam. O, piękny. Zobaczcie. Takie okonisko. Zobaczcie. O, super rybka wzięła sobie. I dosłownie spod krzaczka. No, wypniemy go i lecimy dalej z tym. Rybka piękna. Naprawdę piękna ryba. Dobra, rzucamy, bo coś się tu dzieje. Już miałem trzy ładne ryby tutaj na kiju. Może jeszcze coś wyniucham. One gdzieś się tu chowają na pewno. Kwestia tylko im podać dobrze przynętę. Ale branie piękne było. Szybka wymiana. Ściągło mi całą gumeczkę. Haczyk bezzadziorowy. Więc też rybki potrafią spaść. Poprawię to, żeby to fajnie wyglądało. O. I na to. I lecimy dalej. <laughs> Jaka klucha. Ten to za sam czubek. O, patrz jaki klenior. I taki, patrzcie, klenior. Wziął, wydłubałem z jednego miejscówki. Zaraz idę tam dalej sprawdzać. A tego wypuszczam taki. Zobaczcie. Piękny kleń.
Tylko teraz sobie urwałem, to sobie zmontuję na nowo. Z tymi urywaniem, powiem wam, to tutaj jest naprawdę już sporo tego potargałem po krzakach, trzeba pod brzeg rzucać. Dokładnie tym rybom pod pysk. Jakieś branie zrobić w ogóle. No i to jak się coś tam udaje wtedy wydłubać. Zestaw zrobić też trzeba delikatny. Dobrze się dzisiaj nawet w miarę tanty spisują. Więc na razie nie próbuję na co innego. Dobra, teraz sprawdzić, czy ten węzeł trzyma. Damy sobie tak z 70 cm fluorokarbonu. Cyk. No i teraz jakąś główkę jeszcze trzeba wybrać. Delikatną. Nie wiem, czy jeszcze taką mam. Tu mam. Może damy lżej. Można by było spróbować. To będzie za ciężkie. O, to będzie dobra chyba. Tutaj mam taką właśnie kufeczkę. O. Dobra, zwiążemy tą. Jest tego wiązania dzisiaj. Chyba siódmy albo ósmy raz wiążę. A jak na razie tylko jednego ładnego klenia udało się złowić. Reszta takie małe.
Cyk. Dobra. I teraz wam mniej więcej pokażę, na co ja to dzisiaj łowię. Teraz jest okazja, bo wiążę to na takie tanty. Tu mam taki kolorek. Spróbuję teraz na większą, na taką. Dobrze spisywał się ten kolorek. No, a wszystko trzeba próbować. Główki też trzeba zmieniać. Lżejsza, ciężejsza. Wszystko zależy właśnie od prowadzenia. Się wszczelić w te rybki. No i teraz na taki zestaw delikatny popróbuję. Zobaczymy. Ciekawe, co to wzięło. Jak walczy. O! Nie wiem, co to za ryba, ale może się spiąć. Tylko zobaczyć. Kleń, piękny. Zobaczcie, jaka klenia. Jest jak tu zejść. Mam tu. <laughs> Akcja musi być, ale ten ładny. Spróbuję go tak podebrać. Bo rozwinę sobie. O, jest. <laughs> Ale klenisko, zobaczcie. <laughs> Piękny. No to już kurde ryba. Piękna. Jak mi pięknie szczelił, powiem wam. To się człowiek boi trochę, bo może się tu do wody wchrzanić. A taki klenior mi wyszedł. To naprawdę ładny. Zobaczcie, jakie klenisko. Pokażę. Nie wiem, ile ma, ale klusek fajny już, gruby. Fajne klenisko, zobaczcie, na co wziął. Elegancka ryba, naprawdę. O, to jest już naprawdę walka była. Grubasek jak nic. Dobra, idziemy go wypuścimy. O, udało się. Zobaczcie, jaki klenik piękny. Ładny, nie?
Ale woda zimna. Taki kleniusz. Taki klenik. Piękny. Dobra, wypuszczamy go. Ładna ryba. O. <laughs> Powiem wam, teraz to była walka, ładny kleń. Na taką przynętę. Robię tutaj co mogę, walczę, żeby wam coś tutaj nagrać, złowić. No udało się tu jednego ładnego wydłubać, chociaż ani brania nie było. Jeden strzał i taki fajny kleń. Więc jeszcze popróbuję dalej. Mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj wyjedzie. Jak nie, to pójdę dalej, po prostu będę szukał. Dałem już trochę większą teraz tą tantę, żeby jakieś większe spróbować złowić. <laughs> Okoń. O. No ten to już spoko. Tylko wypuścimy. Proszę? No i nawrzuciłem i było bach. Tutaj to wyrzucanie to ani to wypuścić. Muszę go tak rzucić. No ale pierwszy rzut i jest następny. Ale na delikatnie bardzo. Główeczka taka, wiesz. No do dna to nie chcę lecieć.
Ledwo pada.
No, taki okonek. No tu się boję rzucić, bo tu jest ten patyk gdzieś. A one są, kurde, gdzieś tam właśnie. No to pojedyncze rybki. Jest. <laughs> Mały, ale był. Mam. <laughs> Jak delikatnie biorą. <laughs> Pewnie goczałkowickie. Weszły. Tak, goczałkowicki, taki malutki. <laughs> Puk. Wisi. No, okonie też są. Nieduże, nieduże.
<laughs> Jakie biorą, no. Nieduże. Trochę tak z góry, bo tu wysoko. Nie ma jak ich wypuścić. No, zobaczymy, czy się jeszcze jakiś skusi. No, ładne branko. <laughs> O, księżyc widać. Będzie mróz dziś w nocy. Jeszcze takie widoki na sam koniec. Dzisiaj ten dzień zaliczam do udanych. Jednego ładnego klenia, jak na te warunki zimowe. Jakiegoś okonia też ładnego złowiłem, więc nie narzekam. Naprawdę, dzisiaj ultralightem śmigałem te całe popołudnie. No i udało się coś złowić. A z wami się żegnam i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.